Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wolfenstein The Old Blood. I aktualnie doszliśmy do karczmy, gdzie spotkaliśmy się z naszym kontaktem w wrogo nastawionym do nas miasteczku i na terenie wroga. Ale przede wszystkim musimy teraz pomóc mu odeprzeć zagrożenie,
I must get her downstairs.
które się tutaj pewnie pojawi za chwilkę.
Open the trapdoor by the bar for me.
A, już, dobra. On musi tutaj wsadzić tą swoją dziewoję, a my będziemy musieli bardzo mocno się spiąć, żeby obronić to miejsce bez zgonu.
Take care of the Nazi pigs, Agent Blazkowicz. Kill them all!
To nie będzie zbyt proste.
Lock this door. Don't open it until I say it's safe.
Dobra. Na tym poziomie trudności prawdopodobnie kilka razy zginę, bo pamiętam, że to jest dość takie już sensowne. No, kto tu jeszcze? Mamy wiele okien do obrony. Dobra, obrywają na razie pięknie. Granat mnie nie wystraszy. Dobrze, że BJ potrafi szybko zmieniać magazynki. <laughs> Pięknie. Najgorsze, co możecie zrobić, to po prostu utknąć tutaj w jednym konkretnym miejscu i zostać otoczony, a później obsypanym granatami. Dobra, kolejny, który się zawiesił. Pięknie. Ta broń jest bardzo celna, trzeba przyznać.
How many goddamn Nazis are there in this world?
Dobra, za chwilę się skończy moje wojaże. Ła. Doskonale. Wow. To było intensywne. Jakąś apteczkę by trzeba było znaleźć. Dobra, wiecie co? Zmienimy sobie chyba na to. To bardzo dobrze działa, a potrafi również zabijać bardzo szybko tych niemilców. Opancerzonych mówię oczywiście. Dobra. Tam nic nie zrobi, ale zwiększa szanse na to, że z tamtej strony nadejdzie wróg.
Pięknie. O tym właśnie mówiłem. Jest jedyna broń, która tak dokładnie pozwala pozbyć się ich. Doskonale. Ładnie idzie na razie. Choć ja się spodziewam, że i tak pod koniec wejdzie pancerny. <clears throat> Pięknie. No, na sam koniec tylko nie chciałbym zginąć, bo to jest taka sekwencja dość długa. Dobra, to dalej.
That's it. Time to open the cellar.
Chyba jeszcze nie, ale... Na razie... Na pewno to wszystko? Dałbym sobie głowę uciąć, moi drodzy, że tu jeszcze był jeden pancerny. No ale dobra. Udało się to zrobić w miarę sensownie. Tylko naprawdę tak bardzo liczę na to, że tu już więcej ich nie będzie. Dobra, pozbieram już całą amunicję, jaka tutaj jeszcze będzie i przede wszystkim zestawy pancerza. O, tam jest jedna kamizelka, świetnie. No i teraz pytanie, czy ja jestem w stanie zwiększyć sobie zdrowie do tego wymaganego poziomu? Tutaj mamy trochę zdrowia. Teraz po drugiej stronie też mamy dużo zdrowia. Chyba tak. No i pięknie, dobra. Zabij 5 wrogów pod rząd, mając nadmiar energii. Takie sobie. Więcej rzeczy brać nie będziemy. O, co jeszcze tutaj mamy? Mało amunicji troszeczkę do tej broni. Dobra, ustawimy sobie teraz, moi drodzy, myślę, że dwie strzelby. Bo ja naprawdę coś tam pamiętam, że było nieciekawego. No i przy okazji jeszcze zgarniemy sobie amunicję dodatkową. Ok.
Okay.
Jest save na szczęście.
Nazis are all dead. You can... Never mind.
<laughs> O tym właśnie mówiłem.
Okej, znowu się uruchomiło. Pięknie. Weźmiemy nadmiar zdrowia. To jest taki mini boss. Koniec? Nie wiem, może ja powinienem do niego podbiec, jakoś go wykończyć teraz? Tak! Okej. Dobra. O, się trochę zabrałem do tego od dupy strony w takim razie. Bardzo od dupy strony się zabrałem. <laughs> Nie pamiętałem, że trzeba do niego podchodzić i go ogłuszać. Dobra, więc moi drodzy, jeszcze raz ta akcja.
Okay. Nazis are all dead. You can... Never mind.
<laughs> To takie never mind. Yeah, dobra, chowamy się. Najlepiej gdzieś tutaj. Dobra, przeładowanie. Kolejny fragment pancerza zdjęty. Znowu za to. Boss jest dość prosty, ale trzeba się troszeczkę z nim tutaj, wiecie, w kółeczko pobawić. Okay, coraz bardziej osłabiony. Auć. Moja osłona się sypie.
O, Jegier!
Agent Blazkowicz, over here!
Idę. Pięknie. To był sam Jegier we własnej osobie.
Are you okay, Blazkowicz?
I'm fine.
I'm sorry about your friend.
No, nie poszło tak źle, powiem wam.
What was his name?
Wesley. What about the girl?
She's coming with us.
I mean, what's her story?
Rescued from a deportation convoy heading out of Wolfburg. Family is gone. I'm all she has.
Więc jesteś przybranym ojcem. No, bardzo takie szlachetne. O, i doszliśmy do łodzi, świetnie. Tajna jaskinia, odblokowano grafikę koncepcyjną. Ja chciałem zobaczyć tego Jegiera. Tylko nie jestem pewien, czy to tu będzie kolekcje, postacie. Jest. Jegier we wczesnym wojskowym prototypie zaawansowanego pancerza bojowego zaprojektowanego przez trupią główkę. Pancerz wyposażony jest w dwa działka Gatlinga, wystrzeliwujące wolframowe pociski 14 mm z prędkością 10 tysięcy nabojów na minutę. Pancerz waży niemal tonę i posiada zintegrowane ogniwa, podobne jak Supersoldaten. Zapewnia operatorowi doskonałą ochronę dzięki płytom kuloodpornym. No cóż, ale da się jednak go troszeczkę osłabić. Jakieś notatki może leżą. O, nawet dwie. Mamy list. Berlin, wrzesień 1937 rok, kochany. Na zewnątrz gwiżdże chłodny wiatr uderza w okiennicę. Pisząc ten list zastanawiam się, co ty teraz robisz. Badasz sprawę, o której mi pisałeś. Wiem, że dla ciebie męczące pracować jak dziennikarz w warunkach reżimowych. Jeśli uważasz, że nie pozostaje ci nic innego, jak tylko opuścić kraj, pojadę za tobą gdziekolwiek zechcesz. Może do Anglii, może tam chyba jakiś... Masz tam chyba jakichś znajomych. Tak, ja też za tobą tęsknię, nie pisząc ci o tym, że nie śpię po nocach. Zakłamywałabym stopień mej tęsknoty za tobą. Czasem budzę się zarumieniona z powodu gorączkowych snów z twoim udziałem. Teraz też się rumienię pisząc i myśląc o tobie, o tym. Szkoda, że nie ma cię tu przy mnie. Chciałabym cię dotknąć, poczuć twoje ciepło. W Berlinie jest dużo chłodniej niż normalnie pod koniec września. Miasto się zmienia. Codziennie słyszę stukot podkutych butów za oknem. Kto by pomyślał, że tak niski człowiek może być powodem tak wielkich problemów? Boję się tego, co się dzieje z naszym krajem.
Poszłam wczoraj z Anną do kina. Po zakończeniu projekcji szłyśmy do domu, a krok w krok za nami podąża grupa chłopców z Hitlerjugend. Jeden z nich przeczytał mój artykuł w gazecie i uznał, że nie bardzo mu się on podoba, albo że ja mu się nie podobam. Szli za nami i wykrzykiwali różne rzeczy, okropne rzeczy, ale nie zastraszyli nas, choć bardzo się starali. Nie pozwoliliśmy na to. Nie martw się, kochany, moi przyjaciele się o mnie troszczą, zawsze będą przy mnie. Ludzie, którym mogę zaufać. Nie mogę się doczekać twojego powrotu do domu, kocham cię bardzo, Sofii. Dobra, te listy to generalnie są takie troszeczkę mało przydatne dla w ogóle fabuły. Notatka Kesslera. Nie mogę nigdy zapomnieć o twoich słowach, Sofii. Patrz na ręce władzy, wstawaj się za bliźnim, walcz o równość każdego człowieka, miej dobre serce. To właśnie za to cię zamordowali. Chciałbym dokończyć to, co ty zaczęłaś, kochanie. Kochana. Czy mała Annette kiedykolwiek będzie bezpieczna? Możliwe, że nie. Wciąż powtarzam, że chcę odnaleźć w Wolfsburgu swoją przyjaciółkę. W końcu chyba pozwolę jej wyruszyć na poszukiwania. Czyli prawdopodobnie może Sophie była jego partnerką albo ukochaną, cokolwiek. A ta Annette była córką tej Sophie. Drodzy studenci Niemiec, nasz wspaniały naród został zniewolony przez brutali przeciwnych wolnej myśli, która zawsze cechowała niemieckich studentów. System edukacji jest systematycznie niszczony od wewnątrz przez moralną elitę, która piastuje stanowiska przywódców samorządu studenckiego i gaulenterów partyjnych. To prawdziwa hańba, a jednak gdy przychodzi czas powstać i wypowiedzieć się przeciwko tej hańbie, nie słychać nic oprócz ogłuszającej ciszy. Czy to możliwe, że my, naród niemiecki, nie zasługujemy na nic więcej? Wiem, że wielu z was podziela nasze zdanie i wiem, że wielu z was boi się przeciwstawić, ale jeśli tego nie zrobicie, bądźcie pewni, że w końcu przyjdą i po was. Przyjdą po niemiecką młodzież, gdy nadejdzie odpowiednia chwila. Hitler wyśle waszych braci i synów na front, każe im przelewać krew na obcej ziemi, a my nie będziemy mogli nic uczynić. A czy mamy pozwolić faszystowskiej partii poprowadzić nas wprost ku zagładzie? A może zmienimy kurs, którym podąża naród i zwrócimy się przeciwko ku przyszłości wolnej od tyranii. Wybór należy do was.
Niemiecka młodzieży powstań. Obroń dobre imię naszego narodu, nie daj mu się pogrążyć w hańbie. Musimy przeciwstawić się faszystowskiemu reżimowi i zbudować nową, wolną Europę, wolną od okowów ideologicznej edukacji Adolfa Hitlera. A Europę, w której wszyscy będziemy braćmi, musimy powstać, inaczej wkrótce może być za późno. Sophie Kessler, studentka filozofii, Uniwersytet Berliński. A, no proszę. Więc szerzyłaś po prostu informacje, które podważały autorytet władzy.
Hier ist mein Lieber.
Recepta na lek. Pacjent Herr Ludwig Kessler na depresję. Zażywać zgodnie ze wskazówkami lekarza. Dużo możemy się dowiedzieć z tych notatek na temat tej postaci. Musi być pogrążony w niesamowitym smutku.
Get in, Agent Blazkowicz. We should
Artykuł Twoje anarchistów. Troje anarchistów powieszonych za zdradę. Berlin, 4 kwietnia 1940 roku. W dniu wczorajszym troje anarchistów, kobieta i dwóch mężczyzn, kobieta, powtarzam, studenci i członkowie miejscowej grupy terrorystycznej zostało powieszonych. Cała trójka została skazana na śmierć za zdradę i rozsiewanie na placach Berlina niebezpiecznych anarchistycznych ulotek propagandowych szkalujących Führera. W niektórych kręgach promowane są idee zatruwające społeczność studencką, które są niebezpieczne zarówno dla naszego narodu, jak i zagrażają żołnierzom walczącym na froncie, stwierdził prokurator Ernest Dietrich, przemawiając do osób zgromadzonych w trakcie egzekucji. Takie zachowanie musi być karane szybko i surowo. To została zabita.
be on our way.
Notatka Kesslera. Nie mogę nigdy zapomnieć o twoich słowach. To już mieliśmy. No to nieźle. W takim razie jego żona
Photos, letters, what remains of her family. Should take them with me.
okay. Bardzo wiele przeżył.
We can't wait for too long.
Albo jego żona po prostu była zaangażowaną działaczką na rzecz opozycji politycznej.
My things!
Here.
Oh, thank you.
O, proszę.
So, where are we going, Kessler?
To Wolfburg. That's where Helga will be, with the document folder.
What's in Wolfburg?
Death, Agent Blazkowicz. Death.
Fajnie, mogliśmy wziąć tą torbę, albo też nie. Część druga. Mroczne sekrety Helgi von Schab. I zobaczcie, to jest w ogóle... Ta gra jest stworzona jak film Tarantino. On też jest podzielony jak na akty, jak sztuka.
Welcher Tag ist heute?
17th of March.
Wystawiana w teatrze bardziej. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś film Bękarty
It's a Sunday.
The day of Purim.
Wojny. Jeżeli nie, to polecam. To jest fajny film, żeby wejść właśnie w kino Tarantino. Później polecam Pulp Fiction zobaczyć.
I made this gift for my friend and for his workshop here in Wolfburg.
Albo Django.
It's Jewish Tradition to give food on this day, but I wanted her to have something special.
A jak się już troszeczkę zaznajomicie z kinem Tarantino, to można zobaczyć kino Del Toro.
A cat. Her favorite animal.
Albo Rodrigueza.
I was going to give it to her, then the Nazis came.
O, to już w ogóle jest sieczka. Na przykład Planet Terror. Ale bardzo fajny film.
Bin ich schon so lange hier?
This is a city of secrets. Beset through history by death and destruction. And now Helga is poking a stick into its rotten guts with the morbid curiosity of a child.
Was ist in der Tasche?
Flugblätter. My wife used to spread flyers like these in Berlin. Nazi pigs put a rope around her neck for it.
Wie schrecklich.
Keine Sorge, Annette. Herr Blazkowicz kümmert sich um dich, wenn ich weg bin.
Ich kann auf mich selbst aufpassen.
Rozdział 5. Wolfburg.
Agent Blazkowicz, you're looking for OSA Agent 2. I called ahead to say that you were coming. Agent 2 knows where Helga is.
Good.
So much death for a silly folder.
We don't find it, there'll be a whole lot more.
Me and Annette will hide in here. I stole some radio devices from the Nazi pigs. We can use them to communicate. Take this, and then get out of the boat and help me push it under the jetty. Leg dich hin, meine Liebe.
Okej. Bo kiedyś numer zrobiłem i spadłem, później okazało się, że nie da się wejść.
Agent 2's house lies below the market square, northwest, behind the tavern. Next to Schmidt's an old baker shop. Use the same password as before.
Okej. Najpierw jednak pozbieramy wszystkie fanty i wzmocnimy troszeczkę naszą postać. Interesuje nas amunicja, trochę zdrowia. Są pancerze i tu są jakieś ulotki, mapa. Pięknie, mamy mapę Wolfburga. Mamy się dostać w tamto miejsce. Nie wygląda na jakąś wielką przestrzeń, ale na pewno będzie ciekawe. Tutaj widzę kolejny pancerz, świetnie. O, przepraszam bardzo. Jakiś nóż, więcej noży. Limit amunicji osiągnięty. Mamy zdrowie.
O. I chyba to będzie na tyle w tej lokacji. Czy to są kiełbaski? Nie, myślę, że to są kiełbaski. Dobra. Wydostajemy się stąd. Wykryto sygnał. Okej. Dobra. Ta broń jest przeraźliwie wręcz celna, wiecie? Tam widzę chyba jednego oficera. Dobrze, to jest do zrobienia. Okej. Kurczę, jakby się zatrzymał, byłoby dużo prościej go zabić. Dobra, z tej odległości już jestem w stanie go trafić. Teraz musimy po prostu poczekać, aż będzie znowu przechodzić. Doskonale. W ogóle, że nie słyszał, że kule mu się odbijają obok uszu. O, teraz kolejny, tam jest jeden. Super. To Niemcy to też troszeczkę idioci. Widzę, że wszyscy umierają dookoła i tak nic nie robią. Dobra. Zabierajmy się stąd akurat. Przejdziemy sobie teraz na drugą stronę, żeby znaleźć tego kolejnego trepa. Okay, 30 metrów do celu, moi drodzy. Adrenalinka się pompuje. Tutaj na szczęście nic. Najbardziej boję się natknąć na tych pancernych. Okej. No to przynajmniej jesteśmy pewni, że nie wszczą alarmu. Superancko. Okay, weźmy amunicję z niego. No to by było chyba na tyle, jeżeli idzie o czyszczenie tego obszaru. Nie wiem, czy będziemy zabijać tego pancernego, wielkiego drepa. Draba. Z tego prawdopodobnie potrzebowałbym strzału ze snajperki. Dobra.
Okay. Przynajmniej nikt już nie przyjdzie mu z pomocą. Nioch, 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 nioch. Dobra, weźmy wszystko, co tylko tu jest. Chyba tam powinniśmy pójść. Wiesz co, nie będę za bardzo pędzić, nie będę się też wychylać. To amunicję możemy zabrać? Nie, mamy pełno. Tam są tylko kamizelki, to można by je spróbować zabrać. O, super 102 na przykład. Kolejny nóż. Już niepotrzebny. Był jeszcze jeden Wolfenstein, który był praktycznie, moim zdaniem, prawie że idealnym przedstawicielem swojego gatunku, moi drodzy. Był to ten wydany chyba przez Raven Software, tylko nie pamiętam, jak on miał podtytuł. Chyba po prostu Wolfenstein. Tam były takie różnego rodzaju moce, na przykład moce woalu. I chodziło w fabule o czarne słońce. Jest bardzo fajnie w ogóle poprowadzone. Też rozgrywka, świetna imersja przy strzelaniu. W podobnym miasteczku się ta gra działa, przynajmniej zdecydowana większość. Ciche uzbrojenie zdecydowanie na plus. Dobra. Pójdziemy tam, skąd się pozbyliśmy tego kolesia. Oho, widzę kolejnego. Dobra, natknięcie się na niego może być tragicznym błędem. Nie jestem pewien, czy można go zabić po cichu, czy nie jest zbyt mocno opancerzony, wiecie? Dobra, ominiemy go sobie na wszelki wypadek. To nie jest powiedziane, że musimy wszystkich zabijać. Nioch, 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 nioch.
This place is infested with Nazi pigs.
You should be careful. Do not kill anyone unless you have to.
What's that? Kill as many Nazis as I can?
No, I said...
Can't hear you, Kessler. Lots of static.
<laughs> Chyba sam dmuchał w mikrofon. <laughs> Uwielbiam po prostu jak humor Blazkowicza. Dobra, tutaj podziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, papa. Pa.